Cześć, nazywam się Wiktoria. Od niedawna mam swój kanał na YouTubie. Dzisiaj nagrałam pierwszy filmik, aby się przedstawić Wam oraz Was powitać. Filmiki będą nagrywane co drugi dzień, w poniedziałki, środy, piątki oraz w niedzielę. W niedzielę filmiki mogą być dosyć świąteczne lub kościelne, tak jak to niedziela. Do filmiku może czasami dołączać moja siostra, która właśnie wyjechała. Ma ona na imię Sandra. Będzie ona mi pomagała w filmikach na tej oto YouTubie. No ale postaram się też zrobić 7 seconds i te różne. A więc proszę o łapki i subskrybację na moim nowym kanale oraz za 5 minut pojawi się nowy filmik pod tytułem Moje nowe rzeczy do szkoły 1. Zapraszam.